Proszę Państwa, za pośrednictwem łącza internetowego będziemy rozmawiać z panią senator Joanną Sekułą. Dzień dobry, pani senator.
Witam pana, witam państwa.
Chciałem zapytać o tą pomoc dla przedsiębiorców. Bardzo duży pakiet trafił do państwa z Sejmu. Co się tam nie podobało, że aż tyle uwag zgłosił Senat?
Panie redaktorze, to nie jest kwestia podobania czy nie. Poprawki, które zostały zgłoszone przez nas w trakcie posiedzenia, w trakcie debaty, którą prowadziliśmy w bardzo trudnych warunkach i w bardzo szybkim tempie, miały doprowadzić do tego, aby te obszary, które nie zostały uwzględnione przez rząd, a tym samym w następnej kolejności przez ustawę sejmową, zostały pominięte. W związku z tym, kiedy przygotowywaliśmy się do tego posiedzenia, a rząd i Sejm zostawił nam niestety dużo czasu, bo między naszym ostatnim posiedzeniem, na którym przyjęliśmy uchwałą projekt ustawy, który wysłaliśmy do Sejmu, mieliśmy dwa tygodnie czasu. Uzupełniliśmy projekt sejmowy o to, co nie zostało przez Sejm procedowane, a więc uwzględniliśmy wiele obszarów dotyczących i przedsiębiorców, i samorządu, i oczywiście służby zdrowia.
No właśnie, bo niewiele się mówi tutaj o tym, że, że te poprawki dotyczyły samorządów. W jakim, w jakim to stopniu? Bo wiele się mówi też o tym, że samorządy same wymyślają sobie, jak mają pomagać przedsiębiorcom, ale nie do końca wiedzą też, czy, czy, czy to będzie wynikać wprost z ustawy.
Bardzo wielu prezydentów, burmistrzów i wójtów w swoich programach na czas kryzysu zaproponowało szereg zwolnień. Te zwolnienia w tych obszarach, w których samorządy decydują o swoich finansach, zostało zaproponowanych i poprawka, która została przez senatorów zaproponowana, mówiąca o możliwości zwolnienia z podatku w wyniku podjęcia przez Radę Gminy uchwały, została niestety przez Sejm odrzucona. Poprawka, którą zaproponowaliśmy, była bardzo prosta. Rada Gminy w roku dwa tysiące dwudziestym może obniżyć w drodze uchwały stawki podatku od nieruchomości, gruntów, budynków i budowli związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej. Bardzo prosta, krótka i zwięzła informacja, ale niestety w trakcie procedowania na komisji, połączonej Komisji Gospodarki i Budżetu usłyszeliśmy od strony rządowej, że prokuratoria się na to nie zgodziła.
W związku z tym, pomimo negatywnej opinii rządu i głosowania przeciw tej poprawce senatorów Prawa i Sprawiedliwości, podjęliśmy tę decyzję o przyjęciu tej poprawki. Ona się znalazła jako poprawka Senatu w projekcie ustawy, która poszła do Sejmu, ale niestety Sejm tę poprawkę odrzucił.
Pani senator, no to można powiedzieć, że, że troszeczkę została zmarnowana ta energia, bo, bo tyle, tyle rzeczywiście poprawek, tak długo to procedowaliście, a wszystko to poszło do kosza. Czy, czy tutaj nie, nie ma jakiegoś takiego rozgoryczenia też w stosunku do tego, jak wygląda efekt tej pracy senatorów?
Panie redaktorze, ani jedna minuta z tego posiedzenia nie jest zmarnowana, ponieważ w tej sytuacji najistotniejszą rzeczą, którą osiągnęliśmy, jest pokazanie wszystkim obywatelom i obywatelkom tego, z jaką hipokryzją mamy do czynienia. Znaleźliśmy się w pewnej pułapce. Chcieliśmy doprowadzić do tego, aby ta ustawa z Sejmu mogła wyjść trzydziestego pierwszego marca i aby te przepisy od dzisiaj zaczęły obowiązywać. To, że znaleźliśmy się w przymusie, stało się rzeczą oczywistą dla wszystkich. To, że nie chcieliśmy zawieść przedsiębiorców, było oczywiste. Gdybyśmy tej ustawy nie przyjęli, gdybyśmy odłożyli jej procedowanie lub zastosowali ten scenariusz, o którym stało się już głośno, czyli zaproponowali naszą ustawę, którą przesłalibyśmy do Sejmu, w każdej z tych sytuacji mogłoby się okazać, że ciężar odpowiedzialności za brak decyzji i tego, co w konsekwencji stałoby się, a więc niewprowadzenia żadnego pakietu ochronnego dla przedsiębiorców, zostałyby obciążone wszystkim grupy senatorów, które nie doprowadziły do przyjęcia tej ustawy.
Pani senator, mam jeszcze tu, zmierzając do końca, takie pytanie. Co pani sądzi o tym, jak o tym sposobie procedowania w Sejmie, bo te poprawki, kiedy trafiły do Sejmu, no to praktycznie błyskawicznie zostały wszystkie przegłosowane. Posłowie no też głosowali elektronicznie, nie, nie było ich w Warszawie, na, na sali Sejmu była tylko garstka. Czy tutaj nie obawia się pani, że te wszystkie pomysły, które, które się pokazują, no bardzo szybko one są procedowane. Teraz mogą być jeszcze szybciej przez to, że to wszystko się dzieje przez internet. No, nawet można powiedzieć, że, że, że budzimy się któregoś dnia rano, okazuje się, że znowu zmiana z tym głosowaniem korespondencyjnym, która jest dostępna dla wszystkich. No, co pani o tym sądzi?
Panie redaktorze, sam fakt, że Senat nie przyjął na tę chwilę projektu uchwały dotyczącej głosowania elektronicznego, świadczy o tym, że w obecnej sytuacji nie mamy zaufania do tego systemu. Oczywiście Sejm ze względu na ogromną ilość posłów, która musiałaby wziąć udział w posiedzeniu, w pewien sposób wymusiła na wszystkich, którzy podejmowali decyzję o zgodzie na głosowanie elektroniczne. Natomiast my rozważaliśmy w trakcie tego posiedzenia możliwość zdalnego głosowania, ale na tę chwilę odrzuciliśmy. To są decyzje, które wymagają debaty. To, co stało się w Sejmie i sposób procedowania, który zaprezentowała pani marszałek Witek, ja osobiście uważam za skandaliczny. To, że obywatele, którzy mieli usłyszeć bardzo ważne, czasami życiowe decyzje dla siebie, usłyszeli podczas obrad szereg numerków. Nie byli w stanie rządzący uszanować woli obywateli i chociaż wymienić te kluczowe poprawki, które zostały odrzucone. Nie mogę się pogodzić z tym sposobem procedowania, dlatego też rekomendowaliśmy po długich dyskusjach to, aby nie procedować zdalnego obradowania.
Na koniec, pani senator, pytanie takie, wybory prezydenckie powinny się odbyć według pani dziesiątego maja?
Absolutnie nie.
Mhm. A myśli pani, że, że nie ma żadnych szans na to, żeby sytuacja związana z epidemią się na tyle uspokoiła, że rzeczywiście dziesiątego maja wszyscy bezpiecznie mogliby pójść do lokali wyborczych?
Panie redaktorze, wybory prezydenckie to jest proces. To nie chodzi tylko o to, aby wyborca postawił krzyżyk w tej czy w innej kratce. To nie jest sam akt wyboru. To jest proces wyborczy, to jest kampania wyborcza, która wybory musi poprzedzać. Natomiast możliwość odebrania wszystkim wyborcom szansy na normalny kontakt z kandydatem zmienia proces wyborczy w farsę, w której gra tylko jeden aktor. Trudno nazwać wyborami to, aby wysyłając pakiet wyborczy pod bliżej nieokreślony adres, przenieść odpowiedzialność za kolejne pięć lat rządzenia państwem na osobę, której się nie zna.
Dziękuję bardzo pani, pani senator za, za rozmowę. No i będziemy oczekiwać z tych wieści z Warszawy, jak to faktycznie dalej się potoczy.
Panie redaktorze, jeśli mogę, wszystkim naszym słuchaczom i widzom, wszystkim, którzy będą nas oglądać i słuchać, życzę wytrwałości, cierpliwości, pogody ducha i zostańcie w domu. Przygotowujcie się na te piękne, zawsze jednakowo wzruszające święta.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję, panie redaktorze. Do zobaczenia.